Hej, hej, hej kochani, dzień dobry, witam się z wami w środę. Eee, w środę, tak, i słuchajcie, maluję się, bo będę szła do babci, bo umówiłam się z babcią jeszcze dzisiaj. Ja dzisiaj sobie tyle zaplanowałam, <laughs> mam tyle na głowie, że no, mam wrażenie, że mi dnia nie starczy, ale jeszcze się umówiłam do babci. No ale cóż. Eee, tu mi jakieś boboki powychodziły, więc jak zwykle przed wyjazdem albo przed jakąś yy, imprezą zawsze wyskakuje na twarzy coś. Coś, czego byśmy nie chcieli, ale się pojawia. Także... O, tatuś mój idzie akurat, ale opatulony. Zimno jest tak, że po prostu, słuchajcie, no klękajcie narody. E, no, a ja się ogarnę i skoczę do babci na kawkę, a później mam trochę roboty. A czemu mi się ten podkład tutaj wylał? Ja się pytam. No, to nic. Bo później mam trochę roboty, bo muszę... Suszę po prostu na gwałt, suszę pranie, słuchajcie, i to jest tak zwana złośliwość rzeczy martwych. E, niektóre pranie mi trzeci dzień schnie w domu, mimo że kaloryfery działają i tak dalej, ale jak już jest zimno, e, tak dość mocno zimno na zewnątrz, to u nas, wiecie, nie ma jakiegoś, dla mnie przynajmniej, gorąca. No a to, wiecie, takie grubsze rzeczy, bluzy, swetry i tak dalej, więc trzeci dzień i już wieczorami wczoraj wywiesiłam po kaloryferach różne rzeczy, żeby poschnęły. No bo dzisiaj muszę się pakować już, właśnie muszę zejść do piwnicy po mm, walizkę i zacząć nas później popołudniem pakować. Mam też rzeczy do prasowania, więc jeszcze będę prasowała niektóre rzeczy. Niektóre rzeczy po prostu mam w prasowaniu, no i jak one też leżą, wiecie, tak poskładane, no to siłą rzeczy wypadałoby je przeprasować, także... No i jeszcze pazury mam do zrobienia. Najgorsze chyba dzisiejsze, dzisiejsze moje zadanie. A muszę zrobić, bo już mam odrost, a nie lubię. Po prostu mnie gryzie mnie ten odrost, parzą mnie paznokcie. No i jeszcze mam... Yy, muszę umyć mieszkanie całe, ogarnąć. No, także roboty mam full, ale jakoś tam się tym nie przejmuję. Do wieczora mam czas. No i jeszcze, aha, muszę jeszcze zakupy zrobić właśnie. <laughs> Także no.
Więc tak przed wyjazdem zawsze coś jest do roboty, właśnie prania, sprzątania i wszystkiego innego w brud. Fajnie swędzi coś. Jutro gdzieś koło siódmej wyjeżdżamy. Mieliśmy wyjechać wcześniej, bo ym, mieliśmy nadzieję, że ym, będziemy mogli na przykład, nie wiem, koło dwunastej wyjść do domku, ale Mateusz dzwonił do pana i pan mówił, że goście są, także dopiero koło czternastej, od piętnastej jest chyba doba, ale od czternastej możemy wejść. No więc będziemy gdzieś koło siódmej na spokojnie wyjeżdżać. Moi rodzice w styczniu jak jechali, to jechali, bo już mamy luty dzisiaj, żeby nie było, <laughs> to jechali pięć godzin w do. Oni akurat w Zakopanem byli, a z powrotem jechali chyba z siedem. No ale ja tak liczę, że my może będziemy na po koło pierwszej, tak jakoś, wiecie, nie wiem, czy od razu nie pojedziemy na jakiś obiad do Zakopanego i dopiero z powrotem do domku zobaczymy, co tam, jak tam się zorganizujemy. No. Także dzisiaj taki bardzo organizacyjny dzień. Już mam wszędzie porozkładane rzeczy w łóżeczku Ignasia moje. Ja sobie, wiecie, jak gdzieś jadę na wyjazd, to ja sobie robię tak jakby takie komplety. No i jeszcze muszę sobie wyprasować właśnie jedne spodnie. Dwie, dwie pary mi się suszą w ogóle. No powiem wam, Meksyk, Meksyk. Mi się wydaje zawsze, że ja mam czas, a później wychodzi na to, że mogłam wcześniej, ale sobie myślę, Boże, przecież nie będę w poniedziałek prała rzeczy, wypiorę we wtorek. <laughs> No, a później się okazuje, że coś tam nie chce wyschnąć, nie? No ale dobrze, że są kaloryfery. Skręciłam na szóstkę i suszę. No, Mateusz wróci dzisiaj wieczorkiem na pewno. Więc on będzie pakował rzeczy, żeby rano już nie łazić, tylko rano takie, wiecie, te do zębów i takie pierdy. No a jeszcze słuchajcie, na domiar złego, bo przecież dobrze być nie może. To pierwsza sprawa jest taka ważniejsza, znaczy obie są bardzo ważne, ale to są zupełnie inne dziedziny. Ignacy ma katar, taki wiecie, nie, że musi smarkać, tylko ta, słuchać, słychać go tak nosowo. Ja wam muszę powiedzieć, że ja też nie czuję się tak tutaj od góry, od nosa idealnie. Tak jakby też coś mi wisiało w powietrzu. Jakiś glucior miał się tutaj pojawić. I też sobie właśnie Imupred już zażyłam od wczoraj, od wieczora. I mam jeszcze, słuchajcie, geranium to się nazywa.
To się robi z takiego, taki kwiat jest, to się zalewa właśnie jakimś tam alkoholem, dokładnie wódką jakąś. Robi się taką nalewkę i mam to i pryskam sobie do buzi. To zadkażające, antybakteryjne, antywirusowe i tak dalej. Także żeby mi się tutaj coś w gardle nie rozwinęło. Mama ma to od znajomego, dostała taką większą butelkę i mi odlała. E, także tym się już zaczęłam e, leczyć. E, Ignasiowi właśnie wczoraj zrobiłam inhalację, zaraz też jeszcze zrobię mu inhalację i podaję mu też imupret w kropelkach. Bardzo Wam polecam na takie początki przeziębienia, na przeziębienie ziołowy produkt. Możecie sobie poczytać u pana, pan Tabletka. On tam bardziej poleca tabletki, więc jak dziecko wasze potrafi połykać, no to już to są takie maleńkie tabletki, jak Sinupret. To jest z tej samej firmy. No i, i co? Nawet tak samo chyba wyglądają, tylko że kropelki są w mniejszym opakowaniu. No i słuchajcie, ją bardziej poleca, dlatego że kropelki mają w sobie chyba jakiś tam alkohol, no i on, bo niektóre mamy na przykład stosują te kropelki jako produkt wzmacniający odporność, czyli wiecie, podają codziennie. Krótkotrwale wiadomo można, ale on na, długo, na dalszą, na dłuższą metę bardziej poleca te mm, tabletki, jak już dziecko potrafi przełknąć, więc, ale ja Wam serdecznie polecam. Ja ostatnio jak mam jakieś przeziębienia, to tylko tym się leczę. No ja mam, czuję taki po prostu taki ciężar jakby. Niby tu się czuję wszystko ok, ale tak jakby mi coś tam, no, no po prostu nie, nie na, nie na sto procent dobrze. A druga sprawa jest taka, że słuchajcie, coś nam się dzieje z autem. Dzwoniliśmy do naszego mechanika, niestety nasz mechanik chory, także masakra. Coś nam się dzieje tak jakby z ładowaniem prądu. Dobrze, że z nami jedzie Mateusza kolega, to on jest mechanikiem, bardzo dobrym mechanikiem, więc w razie W będzie, <laughs> mam nadzieję, jak coś to, że po prostu poradzimy sobie z tym jakoś, jakby coś się zaczęło dziać, chociaż no mam nadzieję, że nie, aczkolwiek wiecie, no już jakieś myśli się pojawiają złe. Oho, usłyszał mnie pan, pan i władca. Ogarnięto, słuchajcie, jeszcze tato był u mnie na kawce i chciałam wam pokazać spodnie. Słuchajcie, ostatnio wam pokazywałam właśnie we vlogu, no tak tylko wglądowo moje mm, zamówienie z Bonprixa i miałam rację, że coś tam było mało.
Daj mi pędzel.
I słuchajcie, Ignacy jak wyciągał to, te rzeczy z tej paczki, to mi się jakoś tak wydawało, że nie, że tego jest...
Ten? Tu, a który?
Coś jeszcze chyba tam było.
A który pędzel?
Nie będziesz się tym malował, bo idziemy do babci.
Czemu?
Jak ty będziesz wyglądał?
Chcę zobaczyć jaki.
I ten, i coś mi właśnie tak jakoś dziwnie mało było tego i nie, nie wyciągnął mi jednych spodni z tego worka.
Nie.
No i ja te spodnie, no właśnie mam dzisiaj na sobie i pokażę wam.
Nie.
Oczywiście będę nagrywała wam jeszcze we vlogu i wszystkie rzeczy poprzymierzam i wam pokazuję.
Uju.
I wam będę pokazywała.
Mogę się pomalować tym?
Już się pomalowałeś na nosie. I będę wam pokazywała te rzeczy, no ale po prostu, no piękne są spodnie. A jeszcze dzisiaj wam właśnie pokażę, bo akurat mam je na sobie, no ale nie wiem, jak przyjadę, jak wrócimy, to wam nagram właśnie vloga i wam pokażę te ciuchy wszystkie w całej okazałości. W całej okazałości.
Pomaluję się jako T-Rex.
Ale ja cię zaraz będę zmazywać,
Wiem.
bo taki nie pójdziesz umorsany.
Mama, wiem, ale, ale troszkę mogę z tym posalę troszkę.
Troszkę.
Tutaj trochę, tutaj trochę nie oko trochę.
Masakra, ja się nagadałam, napokazywałam, a to się nie nagrywało. Także pokażę wam w międzyczasie spodnie. I słuchajcie, to są spodnie czarne z, mm, z kantem, takim wszytym kantem. Tutaj one mają...
To dobrze, że nie ma jeszcze drugiego takiego.
Tak, tutaj mają tak jakby zrobiony taki ala pasek, pas, a z tyłu mają gumkę. I one mają jedną kieszonkę, tutaj mają gumkę. I ja słuchajcie, pamiętam jak ja jakoś ponad rok temu kupiłam sobie te spodnie w lumpeksie, no pokazywałam wam je i mama się ze mnie śmiała, Boże, jakie spodnie w ogóle, a teraz na potęgę w sklepach są takie właśnie dostępne, szerokie, dzwonowate i dżinsy, i materiałowe i w ogóle. Ja w nich byłam na premierę, u mnie miały na poprawinach w kwietniu, a ogólnie teraz jest tego mnóstwo, także tak wyglądają, fajne są, bo są super na mnie, jeśli chodzi o długość, ale niestety utrapienie pańskie to są różnego rodzaju paproszki, papruszki i w ogóle.
Mama, to nic, że trochę obrudziłem?
No to nic, no co zrobię. Ehm, troszkę, wiecie, takie e, obchodzą i w ogóle wszędzie reklamówki, wszystko, bo to już jest, wiecie, lekko pakowane e, przeze mnie. Mają o tutaj też kieszonki z przodu i powiem wam, że e, cieszę się, bo że mają właśnie taki wszyty tak jakby ten...
Mama, za każdym razem tu daszę.
Ej, ale nie, już więcej mi nie zużywaj, bo mi cały zaraz użyjesz ten brązowy. I że mają ten kant, bo ja lubię ogólnie, ja mam takie spodnie z wysokim stanem, takie wiecie, rurki siedem ósmych, ale takie są na mnie przyciasnawe, więc cieszę się bardzo i właśnie mam też z takim kantem i bardzo, bardzo je lubię, także tak wyglądają spodnie, bardzo mi się podobają. No ja też troszeczkę wracam Lat, do poprzednich lat właśnie, jak kiedyś były takie te dzwony modne i w ogóle pamiętam, im szersze, tym lepsze, wiecie, tu dopasowane, a tu pamiętam swego czasu na targu się mama kupowała, a pamiętacie w ogóle dżinsy z brokatem?
Trochę są pomaluję.
Jak były takie brokatowe z różnymi paskami, z koralikami, łańcuchami i w ogóle no to był szał. Ja pamiętam, ja miałam zawsze problem, bo ja byłam szczuplutka i y, wszystko było na mnie szerokie i wiecie, musiałam mieć w najmniejszych rozmiarach. Później weszły te sieciówki, że były rozmiar trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, teraz miałabym gdzie się ubierać. Ale wtedy to było utrapienie. Jak ja trafiłam na dobre, dobre spodnie, to było super. Ale, ale, ale nieczęsto się to zdarzało, więc no... Teraz miałabym się w co ubierać, ale no wtedy to było niestety bardzo uciążliwe.
Wyglądam prawie jak T-Rex.
Pokaż się.
Tak, wyglądam prawie jak T-Rex.
Mhm. No, także...
Mama, wcześniej zamknąłem oczy, żeby nie wpało mi do oczu.
No dobrze. Także takie jeszcze czekam na te jedne, które mają do mnie dojść i wtedy Wam przymierzę wszystkie ciuszki w, w, w filmiku, w jednym filmiku, no. Więc tyle. Tyle, tyle u nas, tyle update. Ja tam mam takie poczucie, że ja Wam tak relacjonuję, co u nas słychać i w ogóle, i to taki trochę, taki trochę pamiętnik z mojej strony właśnie, co tam się u nas działo, jak to, jak wyglądaliśmy, tak jak ja, jaką miałam fryzurę, jakie włosy, jaki kolor i, i, i tak dalej. No więc, więc fajnie wracać do takich starszych filmów, na przykład jak z czasów ciąży często sobie włączam filmiki, jak miałam takie ciemne włosy, długie, pamiętam, w ciąży mi fajnie urosły włosy, a po ciąży wpadłam na genialny pomysł, żeby zrobić sobie ombre i niestety je, no, pokruszyły mi się włosy, skruszyły mi się.
Mama, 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 w ogóle tego nigdy nie zmazę.
Mhm.
W ogóle nigdy.
Normalnie pamiętam, jak miałam czarną koszulkę i miałam wszędzie kawałki moich włosów. Po prostu się połamały i na długości straciłam, straciły na objętości, bo się po prostu połamały i wtedy już kombinowałam.
Ma teraz wąsy mam brązowe.
Mhm. I wtedy już kombinowałam z, z długością włosów. No i wiadomo, też po ciąży niestety włosy wypadają, więc no, w ciąży super, było pięknie, a po ciąży niestety klapa. No, także taka pamiątka dla nas. Ignaś, a jak ty pójdziesz do babci?
Tak.
Tak, o!
Tak.
To babcia wystraszy się ciebie i nie wpuści cię.
Mama z wózkiem je.
A jak nie?
To pójdziemy do domu tutaj.
Masakra, no i skąd to dziecko ma takie pomysły, powiedzcie mi. No i już mam rzęski, zobaczcie, w końcu mam rzęski.
Bo zawsze mam dobre pomysły.
Bo normalnie to, co było z tymi moimi rzęsami, to jest po prostu, no, <laughs> nigdy więcej, proszę, takich tych. To była dla mnie męczarnia. No dobra, kochani, słuchajcie, bo Ignacy, zbieramy się, idziemy do babci, bo my później mamy robotę. Jeszcze jak muszę jego obciąć pazury, to ja nie wiem, kiedy ja się wyrobię. Nie wiem po prostu, kiedy to wszystko ogarnę. Prasowanie, ogarnianie.
Mama, ma to dobrze, że mam dobrze.
Trochę tego jest. No dobra, słuchajcie, mission mamy prawie complete, ale z jednym małym problemem. Znaczy, nie jest jakiś tam problem, ale Ignacy teraz skakał, yy, oczywiście do takiego szaleju się najadł, że wariował, skakał, latał. Wszystko było ok do momentu, kiedy nie gruchnął z narożnika, a narożnik był akurat otwarty, bo ja wyciągałam stamtąd y, torbę i y, jak jest ten spód od narożnika, to jest drewnem i w to drewno tak rąbnął się tutaj i taka śliwa mu na momencie wyszła, słuchajcie, rosło w oczach i sine, także tak się też w ogóle, wiecie, wystraszyłam, bo to blisko oka, blisko skroni, no masakra, normalnie to jest, to jest wszystko, nawet nie chcę myśleć jakby coś, co by się stało, jakby było niżej, wyżej, no niżej to jeszcze nie, ale wyżej, tu koło oka, o matko boska, nawet nie chcę myśleć po prostu. Także dzięki Bogu, że tylko tyle. No także ja idę się zmywać, idę się jeszcze myć, paznokcie sobie zrobiłam, na słabo będzie widać, a pazurki takie, takie o, sexy red i taki a la French z właśnie tej folii. No ja lubię tą folię. Skróciłam dosyć mocno, także fajnie wszystko jest ogarnięte praktycznie. Teraz będę wszystko wynosiła na, do salonu i przedpokoju, bo Mateusz wróci dopiero około dwudziestej drugiej, także masakra, miał być koło ósmej, ale niestety jest dzisiaj tak tragiczna pogoda, cały czas pada, wieje, ciężko mu się ogólnie jedzie. No i jest troszeczkę w niedoczasie, ale no lepiej w niedoczasie niż jakoś, wiesz, nie wiesz, wiecie, nie daj Boże, coś by się stało, także my się ogarniamy, robimy wszystko tutaj, co trzeba zrobić, naszykować i będziemy po prostu się jutro pakować do auta i tyle. Nic, nic się nie stanie, wstaniemy trochę wcześniej i już, no, także powolutku, no. Dobra, kochani, i pożegnam się z Wami. Jeszcze zmontuję dzisiaj tego vloga, wgram sobie go na kanał i go Wam wgram może jutro wieczorkiem, albo może właśnie w piątek. Na, na piątek zaplanuję sobie ten filmik, i, a jak wrócę, to po prostu jak coś będę nagrywała, to będzie na kanale. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Także idę, bo w ogóle się świecę, już mam starty, zmyty ogólnie. Idę jeszcze peeling sobie zrobić, może jakąś maseczkę.
No, jutro rano głowę będę myła, szykowała się, już mam ciuchy naszykowane na rano dla wszystkich. No cóż, w sumie jeszcze Mateusz musi się nam tutaj trochę z, z, spakować. Także, no, dobra, trzymajcie się i buziaczki.